Z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg, Święty Izraela. Zaiste, o ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okaże ci on łaskę na głos twojej prośby. Ledwie usłyszy, odpowie ci. Choćby ci Pan dał chleb ucisku i wodę utrapienia, twój nauczyciel już nie odstąpi, a oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. Twoje uszy usłyszą słowa rozlegające się za tobą. To jest droga, idźcie nią. Jeśli chciałbyś iść na prawo lub na lewo. On ześle deszcz na zboże, którym obsiejesz rolę, a pokarm z plonów ziemi będzie soczysty i pożywny. Twoje trzody będą się pasły w owym dniu na rozległych łąkach. Woły i osły obrabiające rolę żreć będą paszę dobrze przyprawioną, która została starannie przewiana. Dojdzie do tego, że na każdej wysokiej górze i na każdym wyniosłym pagórku będą strumienie płynących wód na czas wielkiej rzezi, gdy padną warownie. Wówczas światło księżyca będzie jak światło słoneczne, a światło słońca będzie siedmiokrotne, jakby światło siedmiu dni, w dniu, gdy Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach.
Czasem w naszym życiu przychodzi już taki moment, że zupełnie nie wiemy, co robić, co myśleć, jaką podjąć decyzję, w którym kierunku iść. Przychodzi na nas tak zwany kryzys. Kryzys, czyli jakieś rozdwojenie, jakaś niepewność. Gdzie wtedy, gdzie wtedy szukać pomocy? Co wtedy robić? U kogo szukać jakiejś wskazówki, jakiegoś spokoju? Prorok Izajasz dzisiaj składa nam pewną obietnicę. Mówi, to jest droga, idźcie nią, jeśli chciałbyś iść na prawo lub na lewo. Pan Bóg jest gdzieś za nami. Pan Bóg gdzieś idzie po tych naszych śladach. Chociaż nam się wydaje, że jest bardzo daleko, że są takie momenty, że zupełnie już nie wiemy, co dalej, nie wiemy, co dalej robić.
Módl się wtedy. Pamiętaj o tym, że chociaż Boga nie doświadczasz, On jest. On będzie chciał wskazać ci drogę. Czy masz iść na wprost, czy skręcić.